O, szczęść Boże! Niech będzie pochwalony. A co dla księcia? Poproszę śliwki w czekoladzie i mleczko dwa procent. O, coś dzisiaj skromniej. Musi mniejsza taca była. I płyn do mycia, trzy w jednym. A co ksiądz na randkę się wybiera? <laughs> Znaczy żartuję. Cytrusowy czy morskie orzeźwienie? <laughs> Cytrusowy. Wczoraj jak ksiądz kazanie mówił, to aż sobie myślę, jakiego mamy dobrego księdza. Tak dobrego dach miał nowy być na kościele, jak nie było, tak nie ma. A tyle czasu pieniądze zbierał, jak nic sobie wziął. A dziękuję bardzo, pobłogosław. A słyszał ksiądz, co o księdzu na wsi gadają? O mnie? A co? Ja tam oczywiście się plotkami nie interesuję, no zna mnie ksiądz, ale podobno ludzie gadają, że ksiądz ma romans z tą wdową po Kołodziejczyku. Nie podobno, tylko żem sama widziała, proszę panią. Ja tak samo nawet ostatnio na zakrystii. <gasps> No to już jest niedorzeczność. Kartą czy gotówką będzie? Może być drobnym, jak księdzu z tacy zostały, bo mi się drobne w kasie przydadzą. Bóg zapłać. Ale tak to nie, bo tego to mi skarbówka.